Ale super, jest cudownie. Piotrek, a może byś przymierzył kąpielówki?
Dobra.
Wow, świetne! Brawo! Plaża szeroka. Pochmurno jest to, woda nie jest tak błękitna dzisiaj. Ale mimo wszystko jest pięknie i fajnie, bo możemy sobie pospacerować. Piotrek zrobił zakupy.
Tak.
<laughs> Jutro wyskoczysz. Będziesz ratował.
A co?
Wiem, nagramy jakiegoś takiego shorta, że ja się topię i ty wskakujesz i mnie ratujesz.
Tak, tak. Zrobimy słoneczny patrol.
Słoneczny Patrol Baywatch. <laughs> Będzie ciekawie. Coś chciałeś mówić.
Czy myśmy byli tam na samym końcu? Bo nie kojarzę.
Wiesz, my nie szliśmy tym deptakiem, tylko górą.
Tak, a masz rację.
Dlatego już idziemy dołem teraz, bo jeżeli chcecie zobaczyć, co jest na górze, to jest to wszystko z zeszłego roku. A teraz sobie po prostu idziemy plażą, bo tak jak żar z nieba jednak jest, to ciężko iść plażą, bo jest strasznie gorąco.
Tak, tak.
Ostatnio szliśmy z Makarskiej do Promajny. Tak? Tak. Z Makarskiej do Promajny na piechotę i tam, gdzie jest oczywiście nuda, plaża nieoznakowana. <laughs> Dobrze, pomijmy temat, bo <laughs> niektórzy się irytują. A więc tam był totalny ukrop. Tam żar z nieba, tak, bo tam nie ma cienia ani przez moment.
No tam grzało fest, no. To...
Ten odcinek taki dosyć długi, ale jest przecudnie, jest pięknie i warto tam się na spacer taki właśnie pieszy wybrać wzdłuż morza. A jednak jak jest taki żar z nieba, no to nie przejdzie się. To jest fajnie, że jest taki deptak przy plaży, bo jednak nie ma tam, nie ma.
No super, to jest naprawdę super. Nie. Pierwszy raz taki żeśmy trafili, że tak ładnie zrobione.
Mhm, przy samej plaży mam na myśli, no bo jednak Makarskie jest, ale są te sklepiki i plaża jest całkiem z boku, a tutaj idziemy cały czas yy, wzdłuż plaży.
Tak. Tak, tak.
Miło, miło.
Plaża taka bardzo długa jest, także jest gdzie znaleźć miejsce do opalania.
Pięknie. Tak, te miejscówki takie małe to są przeurocze. Dotarliśmy do tego miejsca, jest przeurocze i wracamy powoli. Chcielibyśmy jeszcze dzisiaj Pisak odwiedzić. Mam nadzieję, że się uda. I tak jak Piotrek wyczuł, telefon upadł i jest dziura. No szkoda.
Na szczęście, na szczęście folia jest ochronna na telefonie i folia aż tylko jest przebita.
Myślisz, że nie ma dziury?
No nie powinno być. Także zakład...
Zobaczymy.
przyklejajcie sobie folię na telefon, bo naprawdę warto.
<laughs> Kurczę. Także mamy przygodę, telefon upadł. Po prostu tak zawiało. Nagrywaliśmy fajną rzecz, którą przed chwilą widzieliście albo teraz zobaczycie. <laughs> Ale wieje. Prysznice są. Tutaj fajnie, bo można rowerem jechać, hulajnogą.
Knajpka. Nie ma ludzi.
Nie ma, bo wieją.
Mhm. Ale popatrz na wodę.
To fale są.
No, pięknie.
A to co to Bora Bora będzie?
Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Filled with emotion, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe. The magic is taking over your mind entirely.
I co jakiś czas zauważyłam, że są toalety, przebieralnie i prysznice. Także to jest świetne. Prawda. Niebo piękne. Zachmurza się. Idziemy, idziemy. Na plaży też kawiarenka jest. Można się czegoś napić. Więc to też fajne. Aj.
Chodzę.
Proszę?
Nie wchodzę w kadr?
Nie, nie. Przejdziemy sobie do końca plaży, wyjdziemy tam w marinie i pójdziemy jeszcze kawałek prosto. Chcemy zdążyć do siedemnastej dziewięć. Ale chcemy Wam też pokazać miejsce, gdzie jedliśmy w zeszłym roku obiad. I było pycha, naprawdę, i poczęstunek był, i słodki był poczęstunek, i... Tak, dobrze?
Tak, tak. Słodki był?
Tam mieliśmy słodki?
Tak.
Tak, rakije mieliśmy, słodki poczęstunek, lody były.
Tak.
Jako poczęstunek, tak? Yy, a wcześniej dostaliśmy chlebek.
Tak.
Więc to było też takie miłe. I tam w ogóle to właśnie gospodyni tej branki, którą spotkaliśmy w Promajnie. Było na pewno w jednym z poprzednich odcinków. Siostra jej tam po prostu pracuje i nam pani gospodarz, przejdziemy chyba tędy po prostu. I pani gospodarz nam poleciła tą restaurację i wtedy specjalnie przyszliśmy z Promajny na piechotę, aby, aby zjeść w tej y, knajpce. No tutaj w czerwonych kapeluszach siedzą.
A tu Zanzibar od środka.
No tak. Od góry zawsze go widzieliśmy. Ale jak fajnie w czerwonych kapeluszach ludzie siedzieli. Ładnie to wyglądało.
A jeszcze chciałem powiedzieć, że teraz jest dużo miejsca na plaży, jest się gdzie rozłożyć, łatwo się to przechodzi, ale jak żeśmy byli w zeszłym roku, w środku sezonu, to tu było zapchane, wszystko zabite, było naprawdę dużo ludzi.
Tak. Tak.
Także czerwiec warto skorzystać.
Mhm. Mhm. Dokładnie tak. O, słonko wychodzi! <laughs> Ale fajnie. Flaga powiewa, chorwacka. Idziemy wzdłuż mariny. A przed chwilą miły komentarz przyszedł od pani. Kiedy vlog jest z Chorwacji, że uwielbia nas oglądać. Zaraz popatrzę, jaki nick, to pozdrowię. Sprawdziłam pani Sylwia Kubat. <laughs> Bardzo nam miło. Pozdrawiamy panią.
Pozdrawiamy. O, i możemy pozdrowić wszystkich, co Bibą podróżowali.
Tak. Ale to wtedy było fajne. Jak na plaży siedzieliśmy i leciało. Mama ostrzegała. <laughs> Jest fajny odcinek. Wycieczka na wyspę Bol.
Hej. Nie, dzięki.
Nie, dziękujemy. Pan chciał, abyśmy płynęli. Ale słońce świeci.
No ładnie się rozpogodziło.
Krzysiu spaceruje czarny, to mu gorąco zapewne. Ile mamy czasu jeszcze? dwadzieścia minut, akurat dojdziemy. Dogonisz mnie. Coś tam poszedł sprawdzać. Idę do końca. Mam nadzieję, że słychać, bo, bo jest naprawdę wietrznie. O, jakie pieski idą. Dwa. Nasza Nukusia ponoć tęskni za nami. Także <laughs> już nie mogę się doczekać. Wirtualny spacerek. Palmy. Męża zgubiłam. Gdzieś tam z tyłu. Jest mąż.
Jestem.
Dogoniłeś mnie.
Tak, widziałem, że ten bilecik źle położyłem na desce, że jeszcze już go nie było widać.
Aha.
Chcę pokazać tą restaurację, w której jedliśmy.
No to już dochodzimy.
No właśnie, tu gdzieś na końcu. Blisko tej ym, restauracja. Jejku, myślałam, że Putin. Popatrz, tam pisze restaurant Putin. O Boże, przeczytałam Putin w pierwszej chwili. Dobrze. Po prawej stronie mennica, znaczy miejannica, no, <laughs> kantor, złotnik. O, jest, jest. Tutaj pokażę i jak to tu wygląda. Dzieci płaczą, bo im gorąco. Parkomat, a ciekawe, czy to jest też strefa yy, pierwsza? Chyba tak. Wzdłuż całej mariny będzie strefa pierwsza.
Na pewno.
I po drugiej stronie jest właśnie bistro, taka restauracyjka, Carlo się nazywa. Rewelacyjne jedzenie. Polecamy. Piszcie, gdzie warto tutaj w okolicy zjeść, bo na pewno inne osoby też będą czytać komentarze, więc są ciekawe. No my byliśmy akurat w Carlo, także polecamy gorąco.
No to było fajnie.
Tak, bo często pytają po prostu osoby, gdzie warto zjeść, co zjeść i tak dalej. Jejku, jak stąd pięknie. To po prostu piszcie w komentarzach, co uważacie. Ja często też czytam komentarze takie właśnie, jak wracamy z Chorwacji czy coś, czy jedziemy, to czytam. Była taka już sytuacja parę razy. W sensie na vlogu. A tam nie byliśmy, Piotrek.
Możemy iść.
Ile mamy czasu? Dojdziemy? My tak na czas po kunnie mamy znowu. Chociaż pan ci wydał dziesięć z dwudziestu euro. <laughs> Nieźle. Restaurant Puntin. Ale pięknie. To będzie tam widok.
No, ale ładny widok, no.
Tak. A tu nie dotarliśmy poprzednim razem. Więc fajnie. Ja pamiętam, że wtedy jak wracaliśmy, wracaliśmy dość późno i już mi było chłodno.
Tak, tak, tak.
Tak.
Przecież na noc żeśmy zaszli.
Tak, bo wtedy <laughs> chyba o dwudziestej trzeciej wróciliśmy. Zaszaleliśmy. Jeszcze sobie popiliśmy tej raki, winko. Jutro mam nadzieję, że będzie taka pogoda rano i że poplażujemy. Dzisiaj pływaliśmy, ale opalać nie można się było. Było tak zachmurzone niebo. Aha, no, tak jak myślałam, to będzie pięknie. A to jest parking, tak w ogóle. Tak. Jednokierunkowa. Aha, czyli stąd się przyjeżdża. Widzisz?
Może by było postawić. Aha, ale tam może być na wjeździe.
Tak, pewnie tak. Pewnie masz rację. Oho, ho.
Ale jest pięknie.
Zrobiło się bardzo wietrznie. Wygląda na to, jak Bora Bora by miała tutaj dotrzeć.
Ulala!
Kto wie, oby nie jutro. Zobaczyliśmy, że tutaj jest taki duży parking. Aha, jest. Specjalnie tutaj idziemy, żeby zobaczyć, ile on jest płatny, bo na pewno każdego ciekawi. Miejsca dużo.
Toalety są z przodu.
Tak.
Mogliśmy tutaj podejść.
To tutaj podejdziemy, zobaczymy, ile ten parking kosztuje. O, jak to wszystko pięknie wygląda.
Mm, fantastyczne. Urocze miejsce. Patrz, jaki Volkswagen.
Bałkany są piękne. No to jest stary Eltek.
Kiedyś kampera sobie kupimy.
Tak, właśnie chcę powiedzieć.
Będziemy mieć kamper.
O, patrzcie, tutaj dziesięć kun godzina.
Panie! dziesięć kół na no, godzinę.
O.
Tylko tam jest płatne fajnie, tak że, że jednak za minutę też.
A cały dzień sto dwadzieścia pięć.
Mhm. Także dziesięć kół godzina.
No to opłaca się, tutaj się opłaca cały dzień kupić.
Dobrze.
I są szlabany, także tutaj możecie spokojnie wjechać.
Mhm. Uważaj, murek. Aha, to tam się ciągną stoliki, plaża.
Tak. No tu już będzie kierunek Brela, w tą stronę to już będzie się szło do Breli.
Tak, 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 byliśmy w Breli. Spaliśmy w Breli.
Tak.
Fajny apartament mieliśmy, jeżeli nie widzieliście, to zapraszamy, bo świetny apartament. I to w ciemno znaleziony. <laughs> Także szczęście mieliśmy.
No to nam się trafiło.
No to fajne niebieskie. Spodnie trochę za długie mam, to za długie. Ale fajny taki zestaw.
Spodnie zawsze można skryć.
No tak, ty jesteś, wiem. Krawcem i byś mi zrobił.
Tak.
I zrobiłbyś mi.
Tak, widziałem na TikToku, jak robić. No i poruszamy się mariną powoli do naszego auta.
O, widać nas.
O.
O, chodź z palmą następnej. Jak widzimy. Ale wieje.
No wieje, całą koszulkę mi rozwiało.
Jakbyś niżej dał, to by ci było lepiej widać.
O.
Wiaterek wieje.
O, czekaj, bo się zasłoniło.
Ale zasłoniło się.
O. Teraz jeszcze. Pamiętaj, żeby patrzeć na dół w dziurkę,
Patrzę. Pa, pa.
a nie przed siebie. Pozdrawiamy.
Wszystkich oglądających. I piszących miłe komentarze.
Tak.
<laughs>
Jak widzicie, już bardzo dużo jednostek pływających stoi, zacumowanych. Być może to przez tą pogodę, a być może jeszcze sezon się nie zaczął.
Ale powiem wam, że jest bardzo ciepło.
No jakby nie było tego wiatru, świeciłoby tylko słońce cały czas, to byłoby, byłoby upalnie. O, Polacy. S, rejestracja. E S.
Nie będę nagrywał.
Nie, nie. Nie wiem, jaka to miejscowość. Jakieś łódzkie może.
Możemy poz pozdrowić wszystkich, co teraz są w Baśce Wodzie. <laughs>
A słychać było polski język.
Słychać, słychać, bardzo dobrze.
Pan macha, nie wiem, czy do mnie. <laughs>
Także. O, zobaczcie, jaki ładny Mercedes.
Ale cocko.
A, ładny.
No. Niemiecki pewnie.
Nie, Chorwacja.
Chorwacja, proszę bardzo.
No, bardzo ładny.
Zielony. Fajne samochodziki ponagrywaliśmy w Senji. W pierwszej miejscówce, w której byliśmy teraz.
A tak.
Przejdziemy jeszcze tutaj na drugą stronę, bo po lewej stronie jest supermarket. To nagramy godzinę otwarcia. Bankomaty są. Od szóstej do dwudziestej drugiej jest otwarte cały czas, także super.